Dzień dobry, moje drogie lwy, lwice. Witam do czytania z kart anielskich. Z Grace, ja nazywam się Grace, a czytanie jest na rok 2018 i oddzielnie na styczeń. Kochani, karty już są na stole. Mam nadzieję, że oglądaliście rok psa 2018 w moim wykonaniu, ponieważ naprawdę i tak, i tak odsyłam wszystkich do tamtego filmiku. Widzicie, dlatego muszę powiedzieć, że była przyczyna, dlaczego ja zaczęłam od tamtego filmiku. Dlaczego powiedziane najpierw to i to musisz zrobić, Grace, a potem dopiero resztę. Teraz dopiero rozumiem. Całe szczęście, że posłuchałam swojej intuicji. Mam nadzieję, że wy, drogie lwy, robicie to samo. Teraz. Styczeń. No rok numerologicznie jest 11. To jest ogromnie właśnie ważne. Wy zaczynacie zresztą od jedynki, a to jest i styczeń, więc znowu jest jak 11. I część z Was dostanie pieniądze, część dobrą poradę, część ktoś zechce Wam w czymś pomóc. Zaczynacie się być może czegoś nowego uczyć. Czegoś, co naprawdę pomoże Wam w dokonaniu wyboru, co chcecie robić dalej. A jakiś projekt wspaniały, szczęśliwy. Naukę na pewno widzę. Robicie coś od serca i jesteście przeszczęśliwi. Także niektórzy będą zmieniać karierę, pracę, biznes. Kończyć pracę, zaczynać biznes i tak dalej, i tak dalej. Więc to jest naprawdę piękna pierwsza nowina. Potem jesteście zestresowani, bo dużo pracy, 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 wymagania. To może być też i praca domowa, obowiązki, odpowiedzialność. Więc z każdej strony nie wiadomo, czego się chwycić, z tym, że super sobie ze wszystkim poradzicie, nie przejmujcie się. Może to być też spowodowane nagłymi zmianami. Właśnie jest nagła praca, zmiana w pracy. Nagle coś się wydarzyło i teraz trzeba wszystko zmienić. Dużo ognia, dużo się będzie działo. No ale wy jesteście znakiem ognia, więc ogień dla was to nic strasznego. Teraz niektórych zmiana dotyczy z powodu jakichś uzależnień waszych albo kogoś innego. Uzależnień od kogoś, od czegoś. To może być alkohol, narkotyki, to może być gambling, to może być osoba, od której jesteście uzależnieni w jakiś sposób. Więc coś jest, przyjrzyjcie się temu, ok? I teraz uważajcie, bo koniec miesiąca to może być taki, że marzycie, rozpamiętowujecie, wspominacie, a w międzyczasie przynoszone wam są magiczne możliwości, wspaniałe możliwości osiągnięcia czegoś.
Wspaniałe projekty, początki, a wy tego nie widzicie, nie dostrzegacie, pomijacie to, co jest ogromnie ważne, więc już na to z góry uczulam. Czyli to jest styczeń. Dla was osobiście wiadomość na 2018 rok. Będziecie zajęci, kochani. Znowu dziesiątka, to znaczy znowu dziesiątka. Chyba tak, jeszcze będzie tutaj jedna dziesiątka, która będzie, a jeszcze dwie dziesiątki. Więc wy kończycie dużo rzeczy, moje drogie lwy, w 2018. To znajduje zakończenie i zaczynacie coś nowego. To dotyczy tego, że jest za dużo pracy, za mało zabawy, za mało uśmiechu na twarzy. Wiecie, trzeba poprosić o pomoc. Trzeba może zatrudnić kogoś dodatkowego, poprosić o pomoc, bo faktycznie widzę, że jesteście przeciążeni w 2018 roku. I wyraźnie anioły mówi, dziewiątka, zakończ to, co już powinieneś czy powinnaś zakończyć. Przede wszystkim wyśpij się, wypocznij, weź wakacje, wyjedź na weekend, po to tylko, żeby coś zmienić. To tak nie może być. To w ogóle życie nie ma sensu, kiedy jest taka sytuacja. Teraz, dla waszego otoczenia. Mogą zwrócić wam pieniądze, bo pożyczyliście i nawet się czasami może nawet nie spodziewacie, a czasami tak. Ale co zrobiłeś dobrego, lwie, to teraz do ciebie powróci. Więc nie spodziewacie się na pewno pieniędzy jakichś, na pewno, być może. Albo chcecie pożyczyć i chętnie wam pożyczą, wziąć na przykład większą pożyczkę na dom czy na samochód, też wam wychodzi. No za dobre zawsze zwraca się dobrem, więc dobre serce wynagrodzone, ale dla części widzę, że w ogóle możecie zmieniać miejsce zamieszkania. Możecie w ogóle być gdzie indziej i to będzie wam pobłogosławione. Pożegnaj się ze starym i powiedz hello do nowego. Czyli kończycie już jakiś etap w swoim życiu i teraz zaczniecie zupełnie coś nowego. Bo to jest wasze środowisko, otoczenie, rodzina. Ale to, co zaczniecie, będzie o wiele lepsze, ponieważ będziecie to robić, żeście zastanowili się i robicie to z serca, co chcecie robić. Będziecie mieszkać, będziecie pracować, będziecie z kim chcecie być, zupełnie być może innej stronie. Praca, kariera. Jedenastka to jest właśnie ta jedenastka rok.
No, jak widzicie na zdjęciu jest lew. Lew i jagnięcie. Czyli trzeba wiedzieć, kiedy być tym lwem, a trzeba być pokornym z kolei jagnięciem. Czyli mieć siłę, a jednocześnie miłość współczucia. Trzeba umieć przebaczyć, trzeba być miłym, grzecznym dla ludzi i wreszcie zrozumieć, jak jesteście cudowni. Bo może siebie do końca nie doceniacie, może tak byliście zapracowani, czy jesteście i zakręceni, że nawet przestaliście patrzeć na siebie jako na unikatowych, wspaniałych ludzi. Więcej czasu, kochani, na zewnątrz. Więc może ktoś myśli o tym, żeby pracować albo biznes prowadzić na zewnątrz. Czy to ogrodnictwo, czy to rolnictwo, czy no wiele rzeczy może być na zewnątrz. W każdym bądź razie spędzajcie jak najwięcej, bo tam też i otrzymacie podpowiedzi, download, co powinniście robić. I Archanioł Michał mówi, jesteście na właściwej drodze. Nigdzie nie zboczyliście, jesteście dokładnie tam, gdzie powinniście być i jakie decyzje podejmujecie. Jeśli chodzi o zdrowie, no to jest król czy królowa, to jesteście wy, bo jesteście znakiem ognia. Bądźcie liderami. Decydujcie o własnym życiu. Nie pozwólcie, żeby inni powiedzieli wam, co jest dla was dobre albo nie. Okay? Możecie nagle wygrać pieniądze, możecie nagle dostać pieniądze, bo to już jest drugi raz, więc jest to bardzo możliwe. Ktoś może też pojawić się w waszym życiu, kto zechce pomóc wam w osiągnięciu tego, co potrzebujecie. I to wam na zdrowiu pomoże. To przede wszystkim, jeżeli staniecie na nogach i będziecie sobą i pójdziecie w stronę spełnienia swoich marzeń, to już was uzdrowi. Znowu bądźcie na łonie natury. Oddychajcie głęboko, korzystajcie ze świeżego powietrza, ok? Bez względu na porę roku, bo wy przechodzicie zmianę, transformację. Modlitwa pomaga. To jest Archanioł Michał i on ma dziecko. No ja mam nadzieję, że nic się nie będzie nigdzie z dziećmi działo, ale jeśli gdzieś w rodzinie i tak dalej. Więc modlitwa zawsze pomoże. Modlitwa, taka rozmowa szczera z Bogiem. A jeszcze najlepiej mu z góry dziękować, czy Archaniołowi Rafałowi, czy w ogóle aniołom. Podziękować za to, że dziecko jest zdrowe, czy za to, że wy jesteście zdrowi, ok? Dużo świeżego powietrza, kochani.
Wiecie, co ja myślę o stresie i przepracowaniu. Teraz z kolei miłość. No, niektórzy z Was siedzą i czekają. No przyjdzie, nie przyjdzie. Przyjdzie, nie przyjdzie, przyjdzie, nie przyjdzie, ja już się niecierpliwię. A tutaj mówią wyraźnie, zachowaj cierpliwość. Nie martw się, bo to nic ci dobrego i tak nie da. Czas boski to czas boski. Stanie się wtedy dokładnie, kiedy jest na to pora. Na co jest z kolei czas, już po raz drugi, odpocząć. Czyli wy, lwy przepracowane, zestresowane, wy potrzebujecie najbardziej odpoczynku w 2018 roku. Przejąć władzę nad własnym życiem, spełniać się, ale odpocząć, odpocząć i odpocząć. Okay? Dopiero potem można planować, co robić dalej, bo wy jesteście za bardzo zmęczone, za bardzo zestresowane, żeby podjąć właściwą decyzję. Krótko mówiąc. Ci, co są wolni i czekają, przyjdzie. Tylko czy ty wiesz, kogo ty naprawdę chcesz? Czy jesteś najlepszą wersją siebie? Czy ty przyciągniesz właściwą osobę? Tu są jakieś uzależnienia od czegoś. Tutaj mówią, i to jest ostateczne, są dwie wiadomości. Trzeba skonfrontować siebie, spojrzeć w lustro, kim się naprawdę jest. Żeby właśnie przyciągnąć właściwą osobę i żeby na siebie móc patrzeć i widzieć. Nie za mało, nie za dużo. Czy widzisz siebie we właściwych? Czy jesteś lwem, który patrzy w lustro, a widzi małego kotka? Może nie doceniasz siebie, nie rozumiesz, jak jesteś lwie potężny, żeby pójść za swoimi marzeniami. Tu jest też dziesiątka. Dziesiątka dzwonkowa, to są pieniądze, to są tradycje rodzinne, to jest szczęśliwa rodzina. Może niektórzy dostaną jakiś spadek, może ktoś dostaną podarowane jakieś pieniądze, słuchajcie. Bo ja widzę, że robicie jakieś inwestycje, może planujecie już emeryturę i tak dalej, więc gdzie pieniądze powinny pójść, jak je zabezpieczyć. I wreszcie ostateczna, jakie wasze przeznaczenie jest pracowanie nad ciałem, więc może jakiś masaż, jakaś terapia, uzdrawianie energią, fizyczna terapia, albo po prostu od gimnastyki być trenerem. A więc zbudować swoje ciało. Kiedy masz ciało silne, jesteś silna emocjonalnie i psychicznie, nie tylko fizycznie. Także kochani, odpoczywajcie, relaksujcie się, żeby być szczęśliwymi w 2018 roku, czego życzę Wam z całego serca. Sięgajcie po gwiazdy i spełniajcie siebie i swoje marzenia. Buziaczki, uściski <laughs> i do kolejnego razu.